Witajcie kolejnego dnia, ja nazywam się Kajot, a dzisiaj kolejna gra indie. Pomyślałem na początku, żeby ogrywać gry Cards, gry typu Survive, Vampire Survivors, bo jak już każda gra ma drugiej, drugie imię w Survivors, to od razu jest tym gatunek, co nie? Tak mi się przynajmniej zdawało. Zobaczymy, czy tak się samo okaże. Ale wracając do tematu, myślałem, żeby ogrywać też chociaż jakoś raz na tydzień, ale dzisiaj trochę zmieniłem zdanie i pomyślałem, żeby ograć w tym miesiącu sporo takich gier typu Vampire Survivors. Już, mam, już mamy drugą, czy trzecią, nie wiem. I móc je porównać, bo tak ciężko mi porównywać gry, jak mają różną cenę, różny gatunek, różne mechaniki i tak dalej. Ale jak będziemy obracać się w... Bo nie dla innych jest logiczne, prawda? Jak będziemy obracać się w grach tego samego typu, w tym wypadku Vampire Survivors, i każda kosztuje mniej więcej po dwadzieścia złotych, czy tam nieważne, czy jest w demie, czy nie, to już dużo łatwiej będzie mi jakoś tak obiektywnie ocenić, bo zawsze tak bardzo subiektywnie do tego podchodzę. A dobra, dzisiaj nie będę przedłużał, dzisiaj materiał będzie dwudziestominutowy, postaram się rozegrać. Oczywiście to jest demo i do rozegrania sobie na Steamie. A gra nazywa się Cards Survivors. Polega na tym, na czym ona polega? No właśnie nie wiem. Tylko zdążyłem sobie zobaczyć, że mamy, mamy talię kart, to jest chyba nasze złoto, to jest nasz... To jest, to jest karta drużyny, to ile razy możemy dostać. To jest karty, które dobieramy. E, a tak, powinienem. Dobieramy kartę i możemy użyć jej. I za pokonanie określonej liczby wrogów na poziomie dostajemy level upa, tak jakby, czy przechodzimy poziom następny. A tutaj mamy, ile mamy, możemy mieć kart w talii. Na razie mamy trzy jedynki, dwie, trzy, trzy, dwie trójki, dwie, jedną piątkę, jedną siódemkę, jedną dziewiątkę. I chyba za wykorzystanie każdej z tych kart z, zabiera nam jedno złoto. Nie wiem, zobaczymy, jakie nagrody są. Dawaj kolejną dziewiątkę. No, bo piątkę możemy używać nawet jak chyba nie mamy. I zabiera nam złoto, tak? Pokaż. Tak, zabiera nam złoto. Więc musimy dysponować tak swoimi zasobami, żeby jak najwięcej złota zebrać, tak? I żeby nie dostać. Mam osiem złota teraz, tak? Dobra, zobaczmy. A może to jest, to jest energia? Kosztuje dwa i podwaja mi... Nie, to ja chcę jakiś pocisk przytrzymający. To jest energia?
A, czyli to jest energia. Myślałem, że to jest złoto. Złoto mamy tutaj, dobra, nie zauważyłem. Pewnie się możecie śmiać już z mojej głupoty. Zobaczmy. Jedynka, jedynka. Pięć pocisków. Bang. Fajne te przeszywające. A co to jest? Rakieta jakaś, dobra. Dobra, dawaj mi to. Dobra, jeśli mam być szczery, gra mi się zupełnie nie podoba, ale może mam nadzieję, że wśród was sobie znajdzie się jakiś pasjonat takich gier. Dawaj rakietą. Ja wolę klasyczne wydanie tego. O, nowa karta odblokowana. Co tu zabiłem? A, bo jeszcze wcześniej grałem, tak? Aha, dobra, co dalej? No, do dziewiątki. Bo zanim oni podejdą, pewnie będę tego żałował czy coś. Dwójka. Eee, piątka. Jedynka. Jedynka. I ty pójdziesz tak. Łatwo. I atakuj. I siódemką. Kolejna karta, jaka? Podwójna energia. Nie, ja wolę, poci wolę pociski. Wgromadzenie nie, nie pasuje do mnie. Jedynka. Znowu jedynka. Tu ładny pocisk będzie. Muzyka jest interesująca, tyle mogę powiedzieć. Mam nadzieję, że dobrze słyszycie. O, pierwsze życie stracone. O! Level up. Odaj kartę. Eee, dawaj im piątki. Chyba powinienem już jedynki usuwać, co? Pięć pocisków. No już się zaczyna robić niebezpiecznie. Mówię, tylko jedno podejście jedziemy i potem po zabawie. Au, drugie życie. Eee, usuń kartę stali, nie. Chyba jednak będę musiał mieć tą generację zasobów. Ale szybko zmieniam zdanie, co? Jeden. Eee, pięć. Pięć to nie warto. Jeden. Zebraliście się ładnie. I tutaj też. Jedynka. Dobra. Szybsza generacja lepiej brzmi na papierze. Ała. O, kolejna karta odblokowana. Trzy, trzy rakiety, dobra. To pousuwa jedynkę.
sto dziewięćdziesiąt cztery złota. Jakieś gobliny? Czy o co chodzi? Jesteście w zasięgu piątka. Wiecie, jesteście w zasięgu. Jedynka. A. Dziewiątka ma za duży zasięg. Tak bardzo, bardzo duży rozstrzał. Au. Au, au. Au, au. Au. Idealnie na dwóch życiach dałem radę. Poziom dziesiąty, a kolejny naprowadzający, czy tam przenikający. Trzy pociski, dawaj trzy. Jakiś piorun odblokowałem? Ciekawe. Dobra, jest. Ale słabe te pociski. Naprawdę. Jedynka. Okej. I przegrałem. Odblokowałem kartę z piorunem jakąś. Zobaczmy, co ona robi. Trzy. Mogę ją kupić, tak? Trzy rakiety. Pewnie będzie pięć rakiet. Siedem rakiet i dziewięć rakiet. Trzy pociski, pięć pocisków, dziewięć pocisków. Okej, co to robi? Jeden grzmot. Aha. Pięć kart muszę kupić, okej. Kupmy jeszcze to. Maksymalnie osiągnięty poziom dziesiąty, a, maks a, a kto osiągnął sto trzydziesty drugi, nawet mi się nie chciałoby tyle grać. Mamy już siedem minut materiału, no to muszę jeszcze raz to zagrać niestety. Ale nie będę narzekał jakoś za bardzo. Dobra, dawaj. Pewnie już możecie po moim tonie głosu się dowiedzieć, że naprawdę mi się ta gra nie podoba. Ale czego się nie robi dla materiałów, co? Trójka. Czuję się trochę jakby... Jakiś po... jakby do pokoja ktoś karty dobierał. Nie wiem, jakoś tak dziwne. Taki odgłos sz- szaflowania kart mam. Pff. Dziewiątka w sumie bezużyteczna się trochę wydaje. Ale może to ja mam takie przeczucie. Nawet dawaj ten piorun, pokaż co on robi. Jedynka. Eee, co to miało być? No, dziewiątka to jest bardzo... Mech. A pokaż ten piorun. Jeszcze raz, bo nie, nie zauważyłem, co on robi. Ale muzyka buja, naprawdę. Nieźle, nieźle.
To jest naprowadzany chyba piorun. Więc mi się zdaje, że piorun dobrze, da, dobrze oddaje. Mhm, dobra, dobra. Co to jest? Nie. A, on w kolei o konkretny obszar bije tam, gdzie najwięcej wrogów uderza, tak? Więc piorun jest O P, mi się zdaje. Do tego. Tak bardzo, bardzo O P. Jakie to jest sytuacyjna? Piorun tylko blisko bije, okej. Czy tylko daleko bije? Znowu miałem go piorun? No piorun jest naprawdę bardzo O P w tej grze, widzę. Lepsza generacja. Aha. Jedynka, jedynka. Piątka jeszcze jest w miarę spoko. Siódemka no jest okej, okej, no ale... Ale piorun, no no pff. Z piorunem to jest jakiś żart. Siódemki nie biorę, rakieta. Jedynka za słaba, trójka w miarę, w miarę, w sam raz. Aha. Zbiliście się. Trójka. Kolejna piątka, no mówiłem piątka. No piorun O P. Ale to się nie będę zastanawiał. Pff. Eee, piątka. Piątka i siódemka jest za tyle samo? Nie, chyba siódemka jest za trzy. Zaraz zobaczymy. No bo jeżeli jedynka jest i trójka za tyle samo, no to po co mi jedynka w takim razie? Pff. Piątka i trójka. Trójka jest za tyle samo co jedynka. Piorun za mocny, mówię jeszcze raz, dziewiąty poziom. Trójka. Muszę chyba zacząć usuwać karty, co? No ale chcę paść. Dawaj. Piorun za mocny, nie. Nie będę go marnował. Siódemka jest trochę mech. Ale min-maksowanie dzisiaj nadchodzi. Hmm.
Hmm. Hmm. No i jest, koniec, koniec poziomu. Piorun robi swoje. dziesięć procent energii szybciej, okej. trzysta dwadzieścia dziewięć golda. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, że to nie jest zamysł końcowy. Ale i tak będę narzekał, bo inne gry... Nie ma taryfy ulgowej dzisiaj. Łatwo. No. Usuń kartę, jedynkę usuwaj. Na samych piorunach jedziemy. O, już widzę, że się różno, różnie poruszają. Różna, różna prędkość? Chyba. Dobra, spudowałem, ale to nieważne. Kolejne. No. Czaszka. Aha. E, kolejną jedynkę usuwaj, żeby same trójki były. Ale spudłowałem. Piątki. Piątki w sumie też nie są opłacalne. O. Piorun robi swoje. Kolejny piorun. Ja nawet czuję, że nie powinienem, nie, nie, niepotrzebnie chyba nadbrałem tego. Niepotrzebnie nawet rakiety brałem. Ale może to po prostu moje takie odczucie na szybko. I w przyszłości się to zmieni. Aha. Piorun jest do obszarowych, a pociski są do pojedynczych. Jakby mi tak się nawinęły. Spudowałem fajnie. Ała. Ała, ała. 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 Usuń jedynkę. Ta trójkę usunąłem, chyba nie powinienem. Ale co mi tam? Mhm. Oczy. Aha. Piorun.
I piorun. No jednak rakiety jedne wydają się mocne też. A nie tak mocne jak te naprowadzane. Ale ciągle mocne. Usuwaj dziewiątkę, bezużyteczne ścierwo. <clears throat> Znaczy się... Siódemka naprowadzane, o. Znaczy przybijające. Bo takie niby naprowadzane mógłbym piorun uz uz uznać. Mhm. Mm, mm. Mm. Ej, no za mocno mam już tą talię. No daj coś nowego. Pokaż, co to masz. Dawaj przeszywające, chociaż nie wiem, czy będzie potrzebne. Kolejne, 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 kolejne. Lecimy. Yy, przeszyj mi tutaj. Ała. Ała. Ale dzisiaj mam ostry humor, wybaczcie mi tak. I jeżeli już to oglądacie, to zapewne zauważyliście, że yy, dzisiaj pora jest zupełnie inna do udostępnienia materiału. Jeżeli będziecie tak w komentarzach bardzo chętni, to może zachowamy to. I materiały będą dużo później udostępniane. Tylko musicie dać znać, że wolicie w taki, a nie inny sposób. Dawaj, cokolwiek. A, to się nie skaluje. No, przez pioruny to pewnie nie przegram zaraz. Ciekawe, czy dałoby się przegrać samymi piorunami. Mm, mm, mm. Już gram jak debil, ale... Mm, mm, mm. dziewięćset dziewiętnaście złota. Pokaż, co tam masz. Masz piątkę, to piątkę rakiet. I to jest dziewiątka rakiet, widzę. Zablokowana. A to jest piątka piorun, tak? Chyba. Nie widzę. To jest lepsze ta, lepsza generacja. Lepsza generacja. To jest coś potrójna energia. A nawet mi tak karty pisze, przywołuję pięć piorunów, dobra. Próbuję jakoś się bawić, że coś patrzeć za, za ten, za tej zamkniętej karty. Wrogowie się zatrzymują. Następna karta podwójny strzał. No, bez obrażeń.
Aha. To ciekawe. I jeszcze dajcie mi chwilę, sprawdzę tylko, ile ta gra ma zamiar kosztować. Nie jest podane, tylko że plan daty wydania czwarty kwartał. No, także <clears throat> co mogę o tej grze powiedzieć na koniec? No, nie polecam. Pewnie będzie kosztować dwadzieścia złotych, a w porównaniu do innych gier tego typu, które grałem za taką cenę, no to to jest żart. Ale dobra, nie będę krytykował, może to jeszcze się zmieni, ale mam bardzo negatywne już nastawienie. Po prostu mi się nie podoba zamysł i tyle. No, że ta gra wyjdzie za dwa złote i to będzie do pogrania. W każdym razie, ja byłem Kajot, mam nadzieję, że dzisiaj wybaczycie mi mój tępy i cięty humor. Ale po prostu nie chce mi się dzisiaj powstrzymywać, trochę zmęczony jestem. Widzimy się w kolejnym materiale, mam nadzieję, że wam się podobało, troszeczkę inaczej, trochę inna pora, trochę inny ja. Do zobaczenia.